Dzień dobry, Jan Śpiewak. To jest program w telewizji wPunkt Lewy.
Do lewego. Piotr Ikonowicz.
A właśnie, zapomniałem <laughs> przedstawić Piotra. Szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy o prawie, wymiarze sprawiedliwości, a pretekstem do tego jest kolejny wyrok uniewinniający dla Jakuba Rudnickiego. Jakub Rudnicki to był bardzo wysoki urzędnik warszawskiego ratusza, który za czasów Hanny Gronkiewicz-Waltz jako jedyny miał pełnomocnictwa do wydawania decyzji reprywatyzacyjnych. Jakub Rudnicki został aresztowany kilka lat temu jako główny oskarżony w aferze reprywatyzacyjnej i co się, szanowni Państwo, okazuje? Okazuje się to, że już z dwóch procesów, które miał założone, został przez warszawskie sądy uniewinniony. To Frycz Modrzewski chyba powiedział, że prawo w Rzeczpospolitej jest jak pajęczyna. Bąk się przebije, ugrzęźnie muszyna. I właśnie taką sytuację mamy my, jeśli chodzi o...
A ta muszyna to ty.
No i ty również, <laughs> chociaż wagą muszą niestety chyba już dawno nie jesteśmy. No i faktycznie Jakub Rudnicki uniewinniony w kolejnym procesie, to ujawnia Onet. Były warszawski urzędnik Jakub Rudnicki został uniewinniony w drugim z czterech toczących się przeciwko niemu procesów dotyczących afery reprywatyzacyjnej. Poprzedni korzystny dla niego wyrok zapadł pół roku temu. Te zarzuty, które miał postawiony Jakub Rudnicki, dotyczyły tak zwanego paragrafu urzędniczego, to jest paragraf 231 kodeksu karnego, który mówi o nadużyciu uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. Cała sprawa w tym procesie dotyczyła reprywatyzacji kamienicy na jednej z najdroższych warszawskich ulic, na Nowym Świecie 24. I Jakub Rudnicki okazuje się, wydając decyzję reprywatyzacyjną dla tej kamienicy, nie sprawdził tego, że była ona w połowie spłacona przez rząd polski w PRL-u. Wypłacono ogromne odszkodowanie, ale nie przeszkadzało to Jakubowi Rudnickiemu kamienicę oddać, co rozpoczęło koszmar oczywiście lokatorów. I postępowaniem, jak możemy przeczytać w Rzeczpospolitej, reprywatyzacyjnym zajmowali się Jakub R. oraz dwoje pozostałych urzędników. Nie zgromadzili wszystkich dowodów niezbędnych do tego, żeby prawidłowo rozpoznać sprawę, w tym nie zweryfikowali stanu prawnego kamienicy przy Nowym Świecie. Jakub R. i jego współpracownicy, co wskazują śledczy, nie wystąpili do Ministerstwa Finansów o dokumenty dotyczące odszkodowania za tę nieruchomość. W efekcie ratusz wydał decyzję reprywatyzacyjną, chociaż roszczenia do połowy nieruchomości były już spłacone. Jest to, szanowni państwo, już drugi wyrok uniewinniający Zaraz będziemy o tym rozmawiać z Piotrem Ikonowiczem. A w tle oczywiście nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy nie powiedzieli o naszych własnych perypetiach związanych z wymiarem sprawiedliwości. Mianowicie ja już za 2 tygodnie rozpoczynam proces z prezydentem Krakowa Jackiem Majchrowskim. Jacek Majchrowski poczuł się urażony filmikiem na YouTubie, który zrobiłem na jego temat. Po prostu podsumowywałem jego karierę w ratuszu, właściwie w magistracie, bo tak się mówi w Krakowie, która no, jest dość kontrowersyjna. Afery korupcyjne wybuchają tam bardzo regularnie. Jacek Majchrowski zawsze się z tego jakoś potrafi wybronić. Ja tylko podsumowałem te największe afery, no i dostałem pozew. Jest to karny proces. Zobaczymy, czy będzie się odbywać przy udziale publiczności, czy Jacek Majchrowski okaże się tchórzem i zażąda nieujawniania tego procesu.
Pracujesz na kolejny proces.
A dlaczego? A za to tutaj zmiana ze mnie, również Piotr Ikonowicz, również niedługo zaczyna się kolejny proces wytoczony, kolejne procesy.
Kolejne procesy.
Ja tylko powiem, że chodzi o Wołomin, ale Piotrze, powiedz może dwa zdania, o co chodzi w tej sprawie wołomińskiej. Byliśmy tam jakiś czas temu, broniąc lokatorów. To też jest sprawa de facto trochę związana z reprywatyzacją.
Ale ja pamiętam, że nawet cię zaprosili do komisji mieszkaniowej w Wołominie po naszej interwencji, a potem <laughs> napisali, że nie możesz być w komisji, bo jesteś karany.
Tak.
Ja chcę powiedzieć tak, że to, że uniewinniają Rudnickiego, to jest konsekwencją skazania Śpiewaka. No bo skoro ta afera reprywatyzacyjna to nie była żadna afera i wszystko robili dobrze, to ty ich spotwarzyłeś, a oni słusznie czynili, więc trzeba było ich uwolnić od odpowiedzialności. To jest pewna symetria. Skoro ciebie się skazuje, to złodziei trzeba uniewinniać, innego wyjścia nie ma. Mój kolega i działacz Ruchu Sprawiedliwości Społecznej kiedyś w czasie jednej z takich rozpraw otworzył okno w sądzie. I sąd się pyta, co pan robi? Mówi, jak to, co? Wpuszczam trochę sprawiedliwości. <laughs> Ciekawe zresztą, czym jeździ pan Jakub Rudnicki i jak mieszka. Bo ja pamiętam, że jak jeździłem na prowincję różnymi <laughs> interwencjami, to ludzie wsadzali mnie w samochód i wieźli przed dom miejscowego sędziego na przykład, czy prokuratura. I mówię, ile set lat ci ludzie musieliby pełnić swoją funkcję, żeby sobie to kupić, tak? Więc to jest, była zresztą taka inicjatywa, w końcu nie wiem, czym to się skończyło, żeby jednak były te deklaracje majątkowe od sędziów, prawda? Oni się bardzo opierali, nie chcieli ujawniać swoich majątków.
No ale są w końcu. Czy to coś zmieniło?
W końcu są, a no bo, że tak powiem, jeszcze trzeba dociekać, na kogo przepisali, prawda? Bo to jest drugi rozdział. Jeżeli chodzi o sprawę wołomińską, no to sprawa wołomińska jest taka klasyczna, no.
Facet kupił jakimś prawem kadłubka od samorządu chyba tą kamienicę, bo nawet nie była reprywatyzacja, tylko on kupił to.
On kupił to od tych, tego, pamiętasz, tych dwóch braci.
A od tych dwóch braci, którzy byli spadkobiercami i którzy jeden nie trzeźwiał, a drugi był trochę cofnięty.
A jeden był alkoholikiem, tak. I jeden potem zginął w niewyjaśnionych okolicznościach po sprzedaży.
Niewyjaśnionych jak najbardziej. <laughs> Natomiast jak już facet dostał kamienicę, to myślał, że to, nie wiem, jakieś średniowiecze jest, bo zaczął no, burzyć ludziom mieszkania pod pozorem remontów, wyłączać, zamurowywać. No, robił wszystko to, co robią klasyczni czyściciele kamienic. I myśmy poszli na Radę Miejską z prośbą, żeby go powstrzymać, zwłaszcza że już toczyła się przeciwko niemu sprawa w prokuraturze.
Mm.
A miasto zasłaniało się tym, że oni właściwie nie mogą powstrzymać, bo to jest właściciel. Znaczy, pytanie, czy jakby kogoś zabił, to też by uważali, że może, bo jest właścicielem.
Ale czy to nie był przypadkiem były policjant? Mi się wydaje, że to jest były policjant.
Był i dlatego to, tak. I ta sprawa tego śmierci tego brata, tego spadkobiercy też tak jakoś szybko i pośpiesznie była zamieciona pod dywan. Do nas jacyś radni podchodzili tajemniczo, że oni nam tu powiedzą, ale żeby się ich nie powoływać, że to dziwna sprawa. Ten Wołomin to jakoś tak brzmi, bo ja z tym Wołominem miałem, że Wołomin pozostał Wołominem, o.
Nie no, ja miałem wrażenie, że cofamy się. Pozostał w latach 90., jak myśmy tam pojechali, ja miałem wrażenie, że to są wielki powrót do lat 90. Pamiętasz, że ci mieszkańcy mówili, że ten nowy właściciel, który reprywatyzował tą kamienicę na Wołominie, że on w ogóle biegał z bronią, groził im, że policja wezwana w ogóle nie chciała nic robić.
I facet był świadkiem tego grożenia bronią.
Tak.
I to wszystko jakoś, ponieważ to też policja, że tak powiem, prowadzi te dochodzenia, a to jest były policjant, to jemu nic, ale co najważniejsze, zadzwoniła do mnie, bo jakoś nie odebrałem tego wezwania, zadzwoniła do mnie kilka dni temu pani z sekretariatu w sądzie w Wołominie, mówiąc mi, że 8 grudnia mam sprawę karną jako oskarżony.
Ale ty dostałeś pozew.
No i podała nazwisko tego czyściciela. No i będziemy się z nim sądzić. To jest niesamowite, że takie szumowiny, tacy bandyci jeszcze śmią kogoś pozywać, a w tym wypadku mnie, czyli obrońcę tych ludzi. Myśmy się obaj, Janku, znaleźli w Wołominie nie dlatego, że bardzo lubimy to miasto i że jest takie piękne, chociaż nie jest brzydkie, ale dlatego, że nas poprosili lokatorzy przerażeni, tak?
Absolutnie.
I my, przecież my się nie pchamy z tą pomocą, no ale ktoś musi wreszcie tym ludziom pomagać. Ja chcę powiedzieć, że tak, 8 mam sprawę wołomińską, a z kolei 5 mam sprawę z Leszkiem Bublem. Leszek Bubel to jest, nie waham się tak powiedzieć, kreatura. To jest koleś, który stawał na czele tak zwanej Polskiej Wspólnoty Narodowej i wydawał pisemka, w których negował fakt, że w ogóle było takie zdarzenie jak Holokaust. Tak? Czyli to jest ten negacjonista.
Ale on się nie popisał antysemityzmem tym razem, tylko przybył w obstawie, że tak powiem, pani mecenas Zielinko, u której był on nie tylko chyba jako zatrudniony jako poborca, o tym za chwilę, ale również jako PR-owiec, ponieważ skakał wokół niej i na różnych przyjęciach i nagraniach w telewizji zawsze starał się zrobić jej zdjęcie na tle kogoś, kto jest celebrytą. <laughs> Tak? Jest to taka, ją tam lansował, ale to jego bandyckie prawo.
Mm.
Natomiast w kancelarii pełnił funkcję poborcy i nam się poskarżyli ci klienci tej kancelarii pani Zielinko, że on przyjmował znaczne <laughs> sumy pieniędzy, nie wydając żadnego pokwitowania. No to jest dość oryginalne zachowanie. I on zresztą pozwał również panią Elżbietę Jaworowicz, Telewizję Polską, on to po kolei pozywa.
Aha. No tak.
No i ja też jestem pozwany przez tego faszystę. No i stanę przed sądem. No to jest trochę, ja bym powiedział, upierdliwe, <laughs> żeby ktoś takim w ogóle miał szansę mnie ciągać po sądach, bo to jest naprawdę kreatura i zawsze była to kreatura. To, że on nie siedzi i nie siedział, to chyba wynika z tego, że on zawsze współpracował z organami bezpieczeństwa.
Tak, to jest...
Ten typ tak ma już.
No tak.
Ja jeszcze jestem 3 grudnia w Łodzi, bo dla odmiany w Łodzi toczy się kolejna rozprawa pana Spychalskiego. Pan Spychalski to jest taki niewinny przedsiębiorca, dziewiarz, coś tam, jakieś patałaszki tam produkuje. No i świadek koronny, mały świadek koronny, czyli skruszony bandzior, nazywajmy rzeczy po imieniu, oskarżył go o to, że on handluje bronią i narkotykami. A liście nie znaleziono ani broni, ani narkotyków, a jedyne dowody, jakie przedstawił świadek koronny, to byli świadkowie, 6. Wszyscy co do jednego już dawno leżą na cmentarzu, więc nie można ich było przesłuchać. Ale pan Spychalski wyłapał wyrok 4 lata pozbawienia wolności bez zawieszenia.
Matko.
Odsiedział chyba już ze 2 i teraz jest jakaś operacja, go wypuścili na chwilę. No i jedziemy na ten proces, a jego córka dzwoniła i skarżyła się, że oni mają wrażenie, że ten sędzia to chyba nie jest obiektywny, bo bardzo trudno się zorientować, czy on właściwie jest sędzią, czy prokuratorem, <laughs> bo pełni jakby te dwie funkcje naraz.
Mm. Ale szkoda, że ci sędziowie są prokuratorami tylko wobec osób, które są słabe, albo które są biedne, albo które walczą z ludźmi, którzy są silni. Ja jestem dość zasmucony tym wyrokiem w sprawie Rudnickiego, bo tam sprawa była czysta, tak? Mamy kamienicę, kamienica została spłacona przez rząd polski. Psim obowiązkiem urzędnika, który oddaje nieruchomość w prywatne ręce, zakładając, że wszystko inne było legalne, to było sprawdzenie, czy przynajmniej za to nie została wypłacona odszkodowanie w PRL-u. Polska wypłacała gigantyczne, jak wiemy dobrze, odszkodowania w PRL-u za te nieruchomości, które należały.
Tak zwane indemnizacje, tak.
Tak zwana indemnizacja, czyli jak miałeś obywatelstwo...
Tak, bo dostawała z zagranicy pieniądze od zagranicznych właścicieli, tak.
No tak. Tak. Więc jakby jak byłeś miałeś paszport zagraniczny, to mogłeś dostać pieniądze w PRL-u.
Więc jest paragraf 230 kodeksu karnego, który jest właśnie paragrafem na to, że jak urzędnik nie dopełni obowiązku, przekroczy swoje uprawnienia, żeby było jakaś narzędzie do tego, żeby go ścigać. I teraz de facto sąd mówi tyle, że nie da się właściwie z 231, czyli tego paragrafu urzędniczego, nie da się nikogo w Polsce tak naprawdę skazać.
To znaczy,
Urzędnicy są absolutnie bezkarni, nie ma żadnej narzędzia, żeby ich do tego, żeby ich z tego rozliczyć. I boję się tego, o czym ty powiedziałeś na samym początku tej całej naszej rozmowy, że to idzie w tę stronę. Nie było żadnej afery reprywatyzacyjnej, prawda? Śpiewak z Ikonowiczem i ruchami lokatorskimi sobie wymyślili to po prostu i no a jak?
należy ich najlepiej zamknąć, żeby już nie kłapali dziobami.
Czyli oni wszystko przez te lata, oni prawda, dezawuowali, kompromitowali uczciwych, ciężko pracujących reprywatyzatorów, którzy wszystko robili zgodnie z prawem. I nie wiem, zaraz będziemy dostawać jakieś wielomilionowe pozwy odszkodowawcze, tak? Bo zaraz się okaże, że ja obecnie, popraw mnie, jeśli się mylę, Piotrze, ja wyłapałem chyba jedyny wyrok karny w związku z aferą reprywatyzacyjną, chyba że ciebie też skazali w związku z aferą reprywatyzacyjną za zniesławienie.
Nie, ale jeszcze mogą.
Jeszcze mogą, czyli co?
Jeszcze mogą, bo sprawy się toczą.
No,
Tak, chociaż przy innych podobnych sprawach byłem skazywany.
więc po prostu, wiesz.
Natomiast zobacz, masz z jednej strony przestępców, których się uniewinnia, masz ludzi, którzy ich ujawnili i których się oskarża i skazuje, ale masz też przestępców, którzy, jak w przypadku pana Spychalskiego, obciążają niewinne osoby i pakują je do więzień. Czyli kto tu rządzi? Bandyci tu rządzą. Prawda? Coraz trudniej rozpoznać bandytę, kiedy wokół są sami szeryfi, tak jak śpiewał Młynarski. <laughs> Mamy sytuację beznadziejną, bo ja mam wrażenie, że jest prawdą, że w sądzie można dostać wyrok, ale nie sprawiedliwość.
Sprawiedliwość.
I my się o to bijemy, żeby te sądy się zmieniały. One czasami już wydają sprawiedliwe wyroki, często nawet kierując się duchem, a nie tylko literą prawa, ale to jeszcze są za rzadkie przypadki.
No i co?
I o to się będziemy bili i warto dlatego i dostać grzywnę i nawet posiedzieć, żeby pewnego dnia obudzić się w kraju, w którym prawo znaczy prawo, a sprawiedliwość sprawiedliwość.
I możemy chyba tylko powiedzieć na koniec to, że my jesteśmy za reformą sądów, ale nie za taką reformą sądów, jakie zrobił Zbigniew Ziobro, bo te reformy tylko pogorszyły sytuację tak naprawdę, coraz dłużej się czeka na wyroki.
Nie odwołano ani jednego podłego, skorumpowanego prokuratora, chociaż to oni mogli robić zgodnie z prawem.
Tak.
Jednocześnie, jeżeli
I jednocześnie nie odwołano żadnego sędziego, który ustanawiał kuratorów dla 120-latków, który pozwalał na to wszystko, co się działo w Warszawie.
tak, mieli instrument, mieliście złoty sznur, tak? Złoty róg.
Złoty róg.
<laughs> Sznur to przesada.
I mogliście się wziąć za tych szubrawców, złodziei, bandytów w togach i z łańcuchami na szyi, a zamiast tego rzuciliście się na jakichś Juszczyszynów, Tulejów, którzy nikomu jeszcze nic nie ukradli. W porównaniu z tamtymi to są niewiniątka.
No tak.
Dlatego, że użyliście Izby Dyscyplinarnej jako pałki, jako narzędzia do walki politycznej, a gdybyście zaczęli tą Izbą Dyscyplinarną karać winnych ustanowienia kuratorów po 160 lat, to cały naród by za wami stanął, a tak nikt nie kiwnie palcem.
No więc podsumowując, chyba chodzi o to, żeby króliczka gonić, a nie go złapać. I tak naprawdę, czy rządzi ludzie z PiS-u rządzą w tych sądach, czy ludzie z Platformy, dla zwykłego obywatela różnicy.
Wygrywa kasa.
Wygrywa kasa. Ale my jesteśmy tu od tego, żeby to się kiedyś zmieniło, więc będzie.
Tak jest. Na razie kasa nam ucieka z portfeli. <laughs> Ciągle nas. Bo ja myślałem nawet, że ja ogłoszę upadłość konsumencką, bo mam tych długów jak włosów na głowie, ale potem przejrzałem, a to są wszystko grzywny. I jakieś, to nie podlega upadłości, więc będę do końca moich dni, że tak powiem, spłacał, dlatego że bandyci mnie pozwali.
Ale my walczymy dalej i się na pewno w tej sprawie nie poddamy, więc będziemy was informować, jak wygląda sprawa z reprywatyzacją i z naszymi pozwami i naszymi aktami oskarżeń.
To już jest chyba piąte zakończenie.
No ale to tym razem już na pewno.
Kończymy. <laughs>
<laughs>